Moja płyta jak mefa się rozchodzi na blokach. Jak masz problem, to jebać, tak samo rapy na pokaz. Wczoraj było, dziś nie ma, tracą ważność ich słowa. Tu jedno coś się nie zmienia, ave książę Kapota. Ave, ave, książę Kapota, ave, ave. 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 Ja wiem, co to jest omerta, suko, książę widę kulfidę. Zmowa milczenia po cmentarz, jak jesteś moim wspólnikiem. Żadna do radia piosenka, osiedle z moim pomnikiem. Keta na szyi jak pętla, książę Kapota jubiler. A moje miasto Warszawa jest dumne i niebezpieczne. Książę Kapota to granat, ja sam wyciągam zawleczkę. Melanże zawsze do rana, kibice jadą na Legię. Wszyscy głodni są siana, z salonu kupię se eskę. Moja płyta jak mefa się rozchodzi na blokach. Jak masz problem, to jebać, tak samo rapy na pokaz. Wczoraj było, dziś nie ma, tracą ważność ich słowa. Tu jedno coś się nie zmienia, ave książę Kapota. Ave, ave, książę Kapota, ave, ave. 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 Jestem w tym jak brudny Harry. Jebać leszczy, jebać czary, jebać kurwy ze stołecznej, jebać patrol i mandaty. Cisnę z tym jak z frajerami, taki zwyczaj, stary nawyk. Pozdrowienia, jestem z wami, ze Służewca na Ciupagi. Tańczą psy jak lambadziary, moje mordy, litry, gramy. Towar pachnie mocno chrzanem, z wagi frunie do Samary. Wszystko tu jest w plikach, czasem tylko rulon. Mordo, jesteśmy kwita, a tamci niech próbują. Moja płyta jak mefa się rozchodzi na blokach. Jak masz problem, to jebać, tak samo rapy na pokaz. Wczoraj było, dziś nie ma, tracą ważność ich słowa. Tu jedno coś się nie zmienia, ave książę Kapota. Ave, ave, książę Kapota, ave, ave. Ave, ave, książę Kapota, ave, ave. Ave, ave, książę Kapota, ave, ave. Ave, ave, książę Kapota, ave, ave.